Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam na recenzję czterdziestokilogramowych hantli regulowanych w formule hantli Bowflex.
Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, w tym momencie możesz go zasubskrybować, a wszystkim subskrybującym dziękuję bardzo za wspieranie kanału.
No to zaczynamy. Na samym początku troszeczkę o tych hantlach. Nie są to oryginalne firmy, nie są to oryginalne hantle firmy Bowflex. Są to hantle inspirowane. Dokładnie nie badałem historii, czy ten patent wygasł, czy po prostu azjatyccy producenci przechwycili sposób robienia. Ja sam nigdy z oryginalnych hantli Bowflex nie korzystałem, natomiast jest to już druga a, para hantli re-, regulowanych. Wcześniej robiłem recenzję hantli do dwudziestu pięciu kilogramów. Te są zdecydowanie większe, bo to czterdziestki i troszeczkę sobie opowiemy o tym, czy kupić warto, czy nie warto takie odważniki. Na samym początku troszeczkę detali technicznych. Pojedyncza hantla, e, w najtańszej opcji, e, wraz z dostawą to na Allegro koszt dziewięćset sześćdziesiąt złotych. E, za tyle dostajemy czterdziestokilogramowy odważnik i gdybyśmy po prostu tylko te kilogramy podzielili, e, przez naszą cenę, to wychodzi nam koszt dwudziestu czterech złotych za kilogram i gdyby to przeliczyć w ten oto sposób, to prawdopodobnie są to jedne z droższych hantli na rynku w cenie za kilogram. Natomiast w komentarzach, jeśli ja my-, mylę się moim tokiem myślenia, e, napiszcie, wyprostujcie mnie, bo być może, e, czasami, e, myślę inaczej. Natomiast wydaje mi się, że, że mój tok myślenia jest całkiem, e, logiczny. Dobra, mamy za czterdzieści kilogramów, e, dziewięćset sześćdziesiąt złotych, dwadzieścia cztery ziko za kilogram. Natomiast tak naprawdę w jednej takiej hantli mamy aż siedemnaście hantelek Hex. E, ludzie piszą na grupie, że hantle Hex są jednymi z lepszych. Tutaj to nie jest materiał dokładnie o hantlach Hex. E, opisujemy dzisiaj hantelkę regulowaną. E, no i co? siedemnaście hantli musielibyśmy kupić, e, gdybyśmy chcieli dobrać tak wagi, jak tutaj prezentuje nam producent, tak? Czyli wystartować od pięciu kilogramów. E, część tych odważni jest, mamy przeskok co dwa kilogramy i nefralgiczne zmiany wag z piętnastu na osiemnaście, z dwudziestu dwóch na dwadzieścia pięć i z dwudziestu dziewięciu na trzydzieści dwa kilogramy. Tam jest zmiana co trzy kilogramy. Natomiast tak jakbyśmy chcieli kupić siedemnaście tych samych odważników, które tutaj możemy sobie, że tak powiem, zmontować, e, to łączna ich sumaryczna waga to jest trzysta osiemdziesiąt jeden kilogramów, gdzie Nówka sztuka hantla Hex, średnia cena dziesięć złotych za kilogram, to jest bardzo dobra cena, tak? To gdybyśmy chcieli mieć taki ekwiwalent takich samych ciężarków, musielibyśmy kupić trzysta osiemdziesiąt jeden kilogramów, co daje nam w dziesięć razy dziesięć złotych trzy tysiące osiemset dziesięć złotych. I tutaj już taki odważnik wychodzi zdecydowanie lepiej, dlatego mówię, nie, nie zawsze można przeliczać rzeczy per kilogram, warto troszeczkę spojrzeć z troszeczkę szerszej perspektywy. A więc mamy w jednej hantli siedemnaście odważników. Troszeczkę opowiemy sobie o wadze. Nominalnie odważniki startują od pięciu kilogramów, kończą się na czterdziestu. Zważyłem czterdziestki, zważyłem piętnastki. Nie ważą idealnie na mojej wadze. Jeśli ustawimy maksymalne wagi, to jedna, jedna hantla waży trzydzieści osiem osiemdziesiąt pięć, druga waży trzydzieści dziewięć zero pięć i brakuje nam kilograma, aby uzyskać wagę nominalną względem producenta. Piętnastki, czyli ustawienie hantli piętnastokilogramowych, ważą już bardzo przyzwoicie, bo mamy tutaj jeden odważnik waży piętnaście kilogramów dwieście gram, a drugi waży piętnaście kilogramów dwieście pięćdziesiąt, tak? Więc całość nie waży równo czterdzieści kilogramów, natomiast wydaje mi się, że ta różnica wagi jest akceptowalna. Tutaj właśnie, robiąc malutką dygresję, można by się zastanowić, bo tak jak powiedziałem, ja, dla mnie jak najbardziej akceptowalna ta waga, natomiast no, jakimś minusem może być ten skok e, tonażowy, że tak powiem, co dwa kilogramy lub co trzy, gdzie powiedzmy, jeśli jeszcze wyciskając hantle na ławce poziomej, dla mnie nie byłoby to problemu, to być może dla, dla, dla troszeczkę słabszych mężczyzn czy kobiet progres o trzy kilogramy mógłby być już relatywnie duży, powiedzmy w wyciskaniu hantli, czy siedząc, czy stojąc, tak? Więc mamy tam kilka takich punktów newralgicznych, kiedy powiedzmy musielibyśmy ten proces progresji troszeczkę inaczej wypracować. Ja osobiście cenię sobie właśnie w hantlach Hex tą lepszą, ten lepszy przeskok kilogramowy, natomiast mamy odważniki i, i gdy mamy coś na swój sposób uniwersalnego, zawartego w jednym, to musi to posiadać też jakieś, powiedzmy, wady. Dla jednego większe, dla mnie nie byłby to Straszny minus, ja bym sobie z tym poradził, po prostu zostając na przykład jeden trening, zanim bym przeskoczył między piętnaście a osiemnaście, zrobiłbym sobie od jednego do dwóch treningów, zwiększając ilość powtórzeń i wtedy ten progres powinien przejść bez większych problemów. Tak więc mamy odważniki, które w mojej opinii mieszczą się w granicy błędu, jeśli chodzi o wagę, a co do progresowania i przeskoku co trzy kilogramy, myślę, że też można to jakoś obejść. Kilka słów o jakości wykonania. Są to odważniki z jednej strony wykonane z elementów plastikowych, czyli mamy plastikową podstawkę, na której e, taką łódeczkę, na której stoi odważnik i dzięki właśnie tej łódeczce możemy dokonywać płynnych zmian. E, I oczywiście mamy stalowe e, elementy, stalowe ciężarki, które za pomocą mechanizmu blokady i przekręcania ustawiają nam swoją wagę. Jakość wykonania e, jest całkiem przyzwoita. Ja te hantle mam kilka tygodni, natomiast one są używane przez mojego kolegę już dwa czy trzy lata, więc też przerobiły już troszeczkę treningów. Natomiast żeby była jasność, i to warto zaznaczyć dużymi drukowanymi literami, nie są to hantle do, wy-, do użytku komercyjnego. Z doświadczenia wiem, że tutaj darząc sympatią moich wszystkich podopiecznych, ludźmi, z którymi trenuję, czasami zdarza się tak, że, że ludzie ćwiczą, komuś upadnie, troszkę mniej używają, u-, uważają, troszkę mniej koncentracji i te odważniki pod tym względem według mnie nie sprawdzą się i nie rekomenduję wydawania dwóch tysięcy złotych, jeśli mają nimi trenować wiele osób, szczególnie jeśli mają trenować tutaj osoby bez, że tak powiem, nadzoru, czyli do siłowni, jeśli tutaj może krótkie zdanie, dla właścicieli siłowni, niewielkich fitness klubów, te hantle nie załatwią Wam roboty, a gwarantuję, że wydając dwa tysiaki bardzo szybko ktoś nimi rzuci, ktoś nimi pyrgnie, ktoś je zwali i one popękają. Ich głównym słabym ogniwem jest ta oto plastikowa część, która jest odpowiedzialna za zmianę, ponieważ to ona będzie w pierwszej kolejności narażona na zniszczenie. Więc jeśli hantle po wyciskaniu zostaną z brakiem poszanowania rzucone, jest duża szansa, ponieważ tak zostały zniszczone moje dwudziestki piątki regulowane, że to po prostu popęka i w tym momencie e, część odważnika jest nieużyteczna, ponieważ nie możesz skorzystać e, z jednego z ciężarków, tak? Więc jakość wykonania jest ok, Natomiast nie jest to sprzęt do komercyjnego użytkowania i według mnie należy zdawać sobie z tego pełną sprawę. Jest to sprzęt, ja bym powiedział, raczej delikatny, o który naprawdę trzeba się troszczyć, żeby służył nam latami. Więc jak dla mnie on bardzo fajnie wpisuje się w domową siłownię, ponieważ zajmuje bardzo mało miejsca, a mamy siedemnaście różnych wag. To duży plus. Minusem może być to, że gdy przesadzisz z ciężarem, czy nie wiem, odważnik ci wypadnie z ręki, czy coś, szczególnie na twardą powierzchnię, on może się popsuć, więc nie jest to nieśmiertelny odważnik. Tutaj ja mam hantle regulowane, inspirowane brandem Iron Master, które są skręcane, wszystko na sztywno, na ciasno i im nic nie grozi. Już niedługo tutaj odchodząc od tematu, też ich recenzja. Natomiast tutaj same odważniczki troszeczkę drgają, troszeczkę słychać, że one pracują. Nie jest to wszystko na sztywno. I, i, i mogło, mogło się wydawać, że, że coś od wypadnie, tak? To wydaje mi się jest zrobione dosyć dobrze ten patent, natomiast one żyją troszeczkę i wyciskając, i wyciskając to po prostu słychać. Nie przerażałbym się tym, natomiast tak jak powiedziałem, sam producent umieszcza tutaj na odważnikach adnotację, aby nie rzucać tą hantlą. Tak więc warto sobie to wziąć do serca i wziąć pod uwagę podczas e, myślenia, czy warto wybrać taki odważnik do kupienia. A jak sama wygoda, jak samo trenowanie z tymi odważnikami, e, ich wielkość, są to naprawdę potężne, naprawdę potężne odważniki i tutaj w porównaniu do największego heksa, jakiego mam u siebie w Akademii, trzydziestki dwójki, są one zauważalnie większe i ich objętość, ich średnica jest również większa. W porównaniu do ośmiokilogramowej hantelki, czy do dwudziestek piątek również regulowanych, czy nawet do Iron Masterów, które mają zupełnie inny patent regulacji, są naprawdę potężne. Natomiast ja wielokrotnie podkreślałem, nie jestem wybitnie olbrzymim mężczyzną. Ja nie widzę problemów trenowania tymi odważnikami, zarówno w wyciskaniach leżąc, tam gdzie potrzebne są większe odważniki, ale również czy w bicepsie, czy w wyciskaniu francuskim zza głowy, jak najbardziej da się nimi trenować. Wyciskanie siedząc czy stojąc też nie ma tutaj z tym żadnego problemu, dlatego uważam, że to jest graniczna Wielkość przy zachowaniu komfortu ćwiczeń. Na pewno byłoby fajniej, jakby były troszeczkę mniejsze, natomiast to jest kolejny kompromis, z którym godzimy się przy odważnikach regulowanych tego typu. Wiadomo, że równa bryła z bitej stali będzie objętościowo mniejsza. Tutaj mamy różne elementy, musimy mieć przestrzeń, dlatego fizycznie same odważniki są zdecydowanie większe, natomiast w żaden sposób nie widzę problemu, aby komfortowo na nich ćwiczyć, więc tutaj wielkość ich w żaden sposób nie sprawia, że ćwiczenie nimi jest niekomfortowe. Przed podsumowaniem jeszcze chwilkę o samej metodzie regulacji. Odważniki yy, leżą, tak jak powiedziałem wcześniej, na swego rodzaju plastikowym odlewie. Mamy tutaj też kręciołki, mamy pokrętła z oznaczonymi wagami. Oznaczamy wagę, którą chcemy. Z jednej strony to samo musi powtórzyć się ze strony drugiej w porównaniu do hantelków regulowanych dwudziestek piątek, gdzie wystarczyło kręcić z jednej strony, a waga ustawiała się z automatu. Więc tutaj musimy dokonać regulacji z jednej strony, dokonać regulacji z drugiej i bez żadnego problemu wyjmujemy odważniki i możemy nimi ćwi-, nimi ćwiczyć. Więc w porównaniu do hantli regulowanych, czy skręcanych, yy, czy z gładkim, tutaj z gładką tuleją, z jakimiś sprężynowymi tulejami, sama zmiana wagi jest bardzo intuicyjna, bardzo sprawna, bardzo szybka. I to na pewno olbrzymi plus, e, w korzystaniu z tych odważników. Na koniec wideo podsumowanie tych oto regulowanych odważników inspirowanych firmą Bowflex za dziewięćset sześćdziesiąt złotych albo oczywiście za tysiąc dziewięćset dwadzieścia otrzymujemy dwa odważniki, które są ekwiwalentem trzydziestu czterech lub siedemnastu hantli, tak? Tak jak powiedziałem wcześniej, gdybyśmy jeszcze raz chcieli sobie powiedzieć o pojedynczym odważniku, to siedemnaście odważników, siedemnaście wag, trzysta osiemdziesiąt jeden kilogramów i to sprawia, że te odważniki są trzy razy tańsze, gdybyśmy chcieli kupić je w ekwiwalencie odważników Hex po najtańszej rynkowej cenie, jakim by było dziesięć złotych za kilogram. Niestety te odważniki są jakąś, e, są kompromisem, e, pomiędzy jakością wykonania, może nie jakością wykonania, ale pomiędzy ich trwałością, e, do tego, co nam oferują, czyli szybkiej zmiany wagi, tym, co, że mamy bardzo fajnie, bardzo komfortowo, bardzo szybko możemy przemieszczać się pomiędzy tymi siedemnastoma odważnikami, dokładnie klikając W jedną i w drugą stronę i już możemy ćwiczyć i to bardzo duży plus. Niestety minusem jest to, że te odważniki nie są odważnikami pancernymi, którymi moglibyśmy chcieć zrobić, powiedzmy, trening crossfitowy z wykorzystaniem odważników. Tutaj troszeczkę musimy się e, z nimi e, obnosić jak z jajkiem, używać z delikatnością i poszanowaniem, co nie znaczy, że nie da się zrobić dobrego treningu, tak? Natomiast trening tutaj bodybuildingowy, trening tutaj trójbojowy, w którym potrzebujemy do jakichś ćwiczeń akcesoryjnych odważników, jak najbardziej tak. Natomiast trening w formule crossfitowej, gdzie mamy czy jakieś clean and jerki, czy push pressy, czy devil pressy, czy jakiś burpee, a w międzyczasie hantle chcielibyśmy sobie wpleść, gdzie na zmęczeniu coś by mogło wypaść nam z ręki. Nie rekomenduję tych odważników do takiej formuły treningowej. Zresztą sam producent pisze tutaj nam na, na samym odważniku, żeby nie rzucać tą oto hantlą, więc ona nie nadaje się do takiej formuły, ale jak najbardziej nadaje się do domowej siłowni. Jej jednym z największych atutów będzie bardzo mało miejsca, które one zajmują w porównaniu do siedemnastu odważników e, hex, tak? Więc e, tutaj mamy tą, ten kompromis pomiędzy wielkością, czyli mamy fajny, potężny, duży odważnik, czterdzieści kilogramów, dokładnie dwa. E, nie musimy mieć e, trzydziestu czterech odważników, ale mamy też, e, może nie w zamian za to, ale otrzymujemy odważnik, który posiada e, swego rodzaju e, delikatności, tak, o których należy pamiętać podczas użytkowania. Nie jest to odważnik do rzucania. Natomiast sam komfort treningu tym odważnikiem jest jak najbardziej ok. Można wykonywać ćwiczenia akcesoryjne, takie jak wyciskania, e, takie jak e, ugięcia ramion, czyli biceps, e, takie jak wyciskanie francuskie, wyciskania siedząc, wiosłowania. Tutaj nie ma problemu, ten komfort ćwiczenia jest naprawdę e, fajny, natomiast cały czas trzeba uważać po prostu, aby nie rzucać tymi odważnikami i trenować z nimi w koncentracji. Więc mamy produkt, e, mamy produkt złożony z, z kilku, czyli mamy regulowane hantle z dużą szybkością i łatwością e, zmiany tego odważnika. Natomiast mamy też e, relatywnie delikatne te odważniki. E, odważniki, które nie są spasowane na sztywno, co też może być może u niektórych wpływać na to, że, że będą się bać z nimi ćwiczyć, że coś ci spadnie na buzię. Mi nigdy osobiście nie wypadło nic z takiego odważnika, natomiast tak jak powiedziałem, ich trwałość przy rzuceniu na ziemię jest wątpliwa i nie rekomenduję tego ro- robić. Nie nadają się te odważniki do treningu komercyjnego, do użytkowania w gymach, ponieważ bardzo szybko według mnie one zostaną zniszczone. Mam nadzieję, że ta recenzja była pomocna. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, będę wdzięczny w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. Zachęcam do dołączenia do naszej grupy na fejsie, zachęcam do zasubskrybowania kanału i nie zajmując Wam więcej czasu, życzę miłego dnia.